Witam wszystkich przyjaciele na wezwanie Waylohra. Dzisiaj pokażę Ci, jak włączyć TPM 2.0 w systemie Windows. Aby to zrobić, najpierw przejdź do ustawień, tak? I spróbuj po prostu zaktualizować system Windows. Jeśli masz aktualizację, spróbuj później. Jeśli to Ci nie pomoże, musisz przejść do BIOSu. Aby to zrobić, przejdź do R Start. Wprowadź Start, także aktualizację, zabezpieczenia, odzyskiwanie i kliknij uruchom ponownie. Wejdź do BIOSu i bezpośrednio C, w zależności od posiadanej płyty głównej, tak, z BIOSu tutaj szukamy zakładki Bezpieczny rozruch, bezpieczny rozruch i po prostu ją włączamy. Na płycie głównej wygląda to tak, na płycie głównej Asusa wygląda to tak, na MSI włączamy obsługę urządzeń zabezpieczających w ten sposób. Ach, tutaj i dla gigabajta takiego jak ten, kliknij TPM, aby włączyć. To wszystko, albo tak jest tu bezpieczny rozruch. Tutaj Trust Technology również może być. Następnie uruchom ponownie komputer i działa. To wszystko. Miałeś ze sobą Waylohra. Żegnajcie wszyscy.